Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on.
Harry, chcieli ciebie więcej w filmikach. Pokaż się tutaj. Jak widzicie, jest niewzruszony. To może pochwal się, co zrobiłeś w weekend. Pochwal się, no pochwal. Chodź tu do światła, pokażmy wszystkim. Zobacz. Proszę bardzo. Dlatego teraz jest taki grzeczny. Poszedł się sprawdzić i trafił na silniejszego od siebie chyba. Ajajaj. W ogóle nasze relacje się pogorszyły od czasu, kiedy na śniadanie no zamiast czegoś z mięsem jem taki zestaw. Szejk białkowy, neska i trochę płatków. Ale może jakoś naprawimy nasze relacje. Hmm. Jak spowodować, żeby pies cię znowu kochał? Harry, zobacz. Harry, zobacz, co mam. O. <laughs> No już wszystko jest dobrze.
When the sun rises, I wake up and chase my dreams. I won't regret when the sun sets, 'cause I live my life like I'm a beast.
I'm a motherfucking beast. I'm a motherfucking beast. I'm a motherfucking beast. I'm a motherfucking beast. Beast. I'm a motherfucking beast.
When the sun rises, I wake up and chase my dreams. I won't regret when the sun sets, 'cause I My life like I'm a beast.
I control my breath, keep my body ready, focus on the finish, and keep my head steady. Breathe in, breathe out, breathe in, watch out. I'm a motherfucking beast. You know what fear does? Fear eats you alive. I'm a motherfucking beast. No fear in me. It is no. I'm a motherfucking beast. You know what? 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 I'm a, I'm a, I'm a beast.
Picture me climbing, tooth and nail till I'm at the top. Jump without a net, never break a sweat, cause I live my life like it's all I got.
I'll never flinch, I'll never close my eyes. Have you ever seen a beast show fear before he dies? All day, all, all night, building my, my life. I'm a, I'm a motherfucking beast. I'm a, I'm a fucking beast. I'm a motherfucking beast. Fucking motherfucking beast. Beast, beast. I'm a motherfucking beast.
You know what?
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 Posiłek potreningowy, czyli praktycznie to samo. Shake proteinowy, kangusy, cinilis. Here we go. Pierwsze dziesięć kilometrów mamy już za sobą. Jesteśmy na plaży miejskiej w Olsztynie i co Mario robi na plaży miejskiej w Olsztynie w nocy? Hmm. Chciałem wam pokazać, jaką mamy fajną nową plażę.
Na serio jestem na maksa dumny z tego projektu, który tu powstał. Kawał dobrej roboty Olsztynie. Ale wróćmy do tego, co ja tu robię. I powiem wam, że teraz już nie wydaje mi się to być taki fajny pomysł, jak mi się wydawał w momencie, gdy wyjeżdżałem z domu. Ale czasami jest tak, że nie ma, że boli. Trzeba będzie się przełamać. Chyba wiecie, co mi chodzi po głowie. Pierwszy raz w tym roku. Let's go. Jakby co, to ciepła jeszcze nie jest. <laughs> Pora na mega szybki posiłek przedtreningowy, taki złapany w locie i jest to mleko i Quest Bar S'mores. Mm. Kupujemy Intra Workout Carbs.
Those rides to and from school were basically parades, celebrating cause we knew we'd make it. Those late night sessions in my bedroom out in Brooklyn started patiently making this foundation. And over ten years later, we're both still chasing greatness. Shameless when we're making these statements. The path was never perfect, but this purpose made it worth it. Rob Bailey fucking take us home. You salute to him.
Get everything you think you know. Fuck everything you think you know. And fuck what people have to say. Burn all the plans. This is my game. We're doing it. We're doing it.
Picture all the people saying people wouldn't love us, but the people tell us that they couldn't live without us. That's what I call choking out the fucking doubters. Meanwhile, I'm just closing in on twenty thousand fucking hours. I know myself better than I know the back of my hand. So much so, I'll never be treated like anything less than a man. And I know I wake up ready to take on the whole world again.
Pamiętajcie, jedna seria, jeden gryz jabłka.
No matter the time or the place, goddamn, Rob Bailey, take us home.
Get everything you think you know. Fuck everything you think you know. And fuck what people have to say. Burn all the plans. This is my day. We're doing it.
We're doing it! We're doing it! We're doing it! Everybody get the fuck up! Woo! Fucking doing it! I feel like a goddamn train! Woo! Oh!
And I walk in, I'm like, yeah, we're doing this. We're doing it. We're all pumped up and we're young and we don't know what we're doing, but it doesn't matter because we're fucking doing it. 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 Fucking
Once there was a boy who dreamt of being a great man. Cursed with the path and blessed with a simple plan. And that boy grew up, and that boy ran, and that boy became a man. A great fucking man! A great fucking man! And that great man has power in his lips. And that great man built all this shit. And that great man stands in the front. And that great man does whatever the fuck he wants. We're doing it!
Nie sięgam was. Cześć drużyno, ten film, który tu widzicie, jest właśnie tym, który oglądacie, a ten klip, który nagrywam, jest prawdopodobnie ostatnim klipem w tym filmie. <laughs> Mam dla was jedno małe ogłoszenie. Ogłoszenie brzmi: właśnie wróciłem z biegania, jak widzicie jestem mokry, ale tak naprawdę jak wstanę rano, muszę coś dla siebie zrobić. Jeśli nie jest to trening siłowy, to chociaż idę pobiegać. A dlaczego wybrałem bieganie? Ponieważ okazuje się, że dzięki dobrym ludziom, dzięki wam, dzięki TEAMNATURAL mogę jechać do Anglii. Lot mam za parę godzin z Modlina, więc muszę się spieszyć, ale chciałbym wam mega mocno podziękować, że tak naprawdę mam dla kogo nagrywać te relacje i że dzięki wam tak naprawdę mogę jechać reprezentować TEAMNATURAL. Nie jadę tam z żadnym sponsorem, nie jadę tam z żadnym e, firmą odzieżową, suplementacyjną, jadę tam specjalnie dla TEAMNATURAL, czyli dla naszej drużyny. I co bym wam chciał powiedzieć, drużyno? Chciałbym was na koniec poprosić o Kciuki w górę, tym razem nie tylko dla filmiku, ale przede wszystkim dla mojego miękkiego lądowania. Zawsze ten lot samolotem jest taki, <laughs> wiecie jaki. I komentarze. W komentarzach piszcie, co byście chcieli widzieć z Body Power Expo U K. Postaram się dla Was zrobić wszystko, co w mojej mocy, żeby zrealizować chociaż część Waszych życzeń. Także piszcie, kogo byście chcieli zobaczyć. Trening w legendarnej siłowni Doriana Yatesa w Dungeonie, czy też dalszą część rozmowy z Larisą Rice. Może uda mi się złapać w końcu chłopaków z Gymsharka przed kamerę, żeby się wypowiedzieli. Ach, piszcie, co byście chcieli widzieć i tymczasem ja powoli lecę. Jesteście gotowi na relację?